Trump i J D Vance ostro o Ukrainie. Szokujące słowa. Donald Trump i J D Vance mówią wprost. Stany Zjednoczone przez lata wspierały Ukrainę miliardami dolarów, a teraz pytają, gdzie jest wdzięczność? Czy Ameryka powinna dalej finansować tę wojnę? Czy Ukraina rzeczywiście nie docenia gigantycznej pomocy, jaką otrzymała? U S A płaci, a Ukraina żąda coraz więcej. Jak długo to potrwa? Czy Amerykanie mają dość pomagania? Co oznaczają te słowa dla przyszłości relacji U S A-Ukraina? To może zmienić wszystko. Zostań do końca i posłuchaj, jak Trump i Vance oceniają sytuację. A ty? Czy uważasz, że U S A zrobiło już wystarczająco? Podziel się swoją opinią w komentarzu. Subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych politycznych bomb.
W dyplomację.
Joe Biden of thumping our chest and pretending that the President of the United States' words mattered more than the President of the United States' actions.
Próbowaliśmy, sprawdziliśmy drogę Joe Bidena, który uderzał się w piersi, mówił, wiedząc, że Stany, słowa prezydenta Stanów Zjednoczonych znaczą więcej niż jego czyny.
What makes America a good country is America engaging in diplomacy. That's what President Trump is doing.
Can I ask you?
Dlatego trzeba zaangażować się teraz w dyplomację.
Sure.
To robi prezydent Trump.
Yeah? Yeah.
Czy mogę o coś zapytać?
Okay. So he occupied it, uh, our parts, big parts of Ukraine, part of East and Crimea.
Oczywiście. Zostały poddane okupacji duże części naszego kraju, Ukrainy.
Uh, so he occupied it on twenty fourteen.
W dwa tysiące czternastym roku doszło do tej okupacji.
So during a lot of years, so I'm not speaking about just Biden, but those time was Obama, then President Obama, then President Trump, then President Biden, now the President Trump, and God bless, now President Trump will stop him.
Przez długie lata, i nie mówię tutaj o Bidenie, ale w tym czasie mieliśmy Obamę, później prezydenta Trumpa, później prezydenta Bidena, teraz prezydenta Trumpa i niech da Bóg, prezydent Trump powstrzyma Putina, ale w dwa tysiące czternastym nikt go nie powstrzymał.
But during twenty fourteen, nobody stopped him. He just occupied and took. He killed people. You know what the
On
twenty fifteen.
contact line?
zabijał ludzi w dwa tysiące piętnastym, w dwa
twenty fourteen.
twenty fourteen and twenty fifteen.
tysiące czternastym.
twenty fourteen. Yeah, yeah.
I was, I was not here.
So he killed. Yeah, but but
Mnie tutaj wtedy nie było.
Exactly right.
yes, but uh, during twenty fourteen till twenty twenty-two, yeah, the same, what the situation the same.
Tak, ale podczas roku dwa tysiące czternastego do dwudziestego drugiego ta sytuacja była taka sama.
The people are been dying on the contact line.
Ludzie ginęli na froncie.
Nobody stopped him.
Nikt go nie powstrzymał.
You know that we had conversations with him, a lot of conversation, my bilateral conversation, and we signed with him, me, like a new president.
Wiecie, że mieliśmy z nim rozmowy, dużo rozmów prowadzonych, podpisywaliśmy z nim porozumienia.
In twenty nineteen, I signed with him the deal.
Ja jako nowy prezydent podpisałem z nim porozumienie, podpisałem z nim, z Macronem i Merkel, podpisałem zawieszenie broni.
I signed with him, Macron and Merkel, we signed ceasefire. Ceasefire. All of them told me that you will never go.
Oni wszyscy mówili mi, że on nigdy...
We signed him with gas contract. Gas contract.
Podpisaliśmy z nią umowę gazową, tak, ale potem on złamał swoje słowo, zabijał naszych ludzi i nie doprowadził do wymiany jeńców, co do której w porozumieniu się porozumieliśmy.
Yes, but after that, he broken this ceasefire. He killed our people and he didn't exchange prisoners. We signed the exchange of prisoners, but he didn't do it. What kind of diplomacy, J D, you are speaking about?
Jaka to jest dyplomacja, o której pan
What, what, you are, what, what do you mean?
I'm talking about the kind of diplomacy that's gonna end the destruction of your country.
mówi, J D? O co panu chodzi? Chodzi o dyplomację, która zakończy
Yeah, but you, you are not,
Mister President, Mister
niszczenie pańskiego
no.
President, with respect, I think it's disrespectful for you to come into the Oval Office and try to litigate this in front of the American media.
kraju. Panie prezydencie, z całym szacunkiem, myślę, że jest brakiem poszanowania mówić w, w gabinecie owalnym przed mediami, mówiąc o tym, zmuszacie obecnie poborowych do
Right now, you guys are going around and forcing conscripts to the front lines because you have manpower problems. You should be thanking the president for trying to bring an end
Have you ever
walki, bo macie problemy z
to this conflict.
have you ever been to Ukraine that you say what problems we have?
władzą. Powinien pan być wdzięczny prezydentowi Trumpowi za zaangażowanie się w
I have been to
You come once.
nasze I've actually, I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people, you bring them on a propaganda tour, Mister President.
I have waszą wojnę. Jak może pan mówić o naszych problemach? Tak, oglądałem tę historię i wiem, co się dzieje. Wiem, kiedy
Are, do you disagree that you've had problems bringing people into your
wasi ludzie mają przedłużoną służbę. Czy
We have
military?
zgadza się pan, że
problems.
And do you think that it's
macie problemy z
I will,
respectful
poborem
I will answer.
to come to the
żołnierzy? Ta...
I will answer it.
Oval Office of the United States of America and attack the administration that is trying to, trying to prevent the destruction of
To jest nieuprzejme przybywać do gabinetu owalnego i
A
your country?
rozmawiać w ten sposób z administracją, która stara się powstrzymać wojnę.
lot of, a lot of questions. Let's start from the beginning. Sure.
Jest bardzo dużo pytań.
First of all, during the war, everybody has problems.
Zacznijmy od początku. Po pierwsze, podczas wojny każdy ma trudności.
Even you, but you have nice ocean and don't feel now, but you will feel it in the future.
Nawet państwo. Ale wy macie dobre warunki i nie czujecie tego teraz, ale w
God bless,
You don't, you don't know that.
przyszłości poczujecie.
God bless, God
You don't know that.
Tego pan nie
bless. You will
Don't, you
wie, tego pan
not have a war.
gotta, don't tell us what we're gonna feel.
nie wie. Proszę nie mówić nam, co będziemy czuć.
We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're gonna feel,
Staramy się rozwiązać problem.
I'm not telling you, I'm
Nie, nie
because you're in no
answering on this
mówię,
position to dictate
question.
nie mówię.
that.
Nie, nie
That's exactly what
Remember that.
jest
I'm not
you're doing.
pan w miejscu,
dictating.
You're in no position to dictate what we're gonna feel.
żeby nam dyktować. Nie jest pan w miejscu, żeby dyktować nam nasze uczucia w
We're gonna feel very good.
You will feel influence.
przyszłości.
We're gonna feel very
My
I'm, I'm telling
good and very
będziemy czuć
you, you will
strong.
się bardzo dobrze, bardzo
feel influence.
You're right now not in a very good position.
silnie. Teraz nie jest pan w
You've allowed
From the very,
bardzo dobrym miejscu.
yourself to be in a very bad position,
from the very beginning of
Pozwolił pan do tego, żeby
and he happens to be right about
the war, from
doprowadzić się do
it.
the very beginning of the war,
złej pozycji. Od samego
You're not in a good position.
Mister I, I
początku tej
You don't have the cards
was, I was
wojny nie jest pan w dobrej pozycji.
right now. With us, you start having
Nie ma pan
I'm not playing
cards. But
kart do gry.
cards.
right now, you don't.
To
I'm very
Yeah, you're playing cards.
teraz,
serious, Mister President. I'm very
You're playing cards.
teraz, panie
serious.
You're gambling
prezydencie,
I'm the
with the lives of
ta ja to
president in war.
millions of people.
widzę.
You think, what
You're gambling with World War Three.
Zagraża pan, gra pan
you, what you speak
You're
życiem milionów
about?
gambling with
ludzi, gra
What you speak about?
World War Three.
pan trzecią wojną światową.
And what you're doing is very disre- disrespectful to the country, this country, that's
To, co pan robi, jest pozbawione szacunku dla kraju, tego
I'm with all
backed you
kraju, z
respect to your country.
far more than a lot of people said
całym szacunkiem, dużo
I'm very respect.
they should have.
bardziej niż,
Have you said thank you once this
A
po więcej niż
entire
lot of
pan
meeting?
time,
powinien,
No, in this
even
powiedział
entire meeting, have you
today,
pan.
said thank you?
even today.
You went to Pennsylvania and campaigned for the opposition in October.
Podczas tego spotkania podziękował, pojechał pan do Pensylwanii i prowadził kampanię opozycji,
Offer some words of appreciation for the United States of
What,
wyrażając uznanie dla Stanów Zjednoczonych, a prezydent stara się powiedzieć, że chce
America and the president who's trying to save your country.
please, you think that if you will speak very loudly about the war, you can.
uratować wasz kraj. Bardzo proszę. Mówi pan, że mówi pan głośno o wojnie w
He's not speaking loudly. He's not speaking loudly. Your country's in big
Can I, can I,
Ukrainie. Nie mówi głośno.
trouble.
can I answer?
Wait a minute. No, no.
Pana kraj ma
You've done a lot of talking.
Can I answer?
problemy.
Your country is in big trouble.
Dużo pan już mówił.
I know,
Pański kraj jest w
You're not winning.
I know.
kłopotach.
You're not winning this.
Wiem.
I,
You have a damn
Nie
we, we are
good chance of coming out
wygrywacie tej wojny.
staying, Mister President,
okay because of us.
Macie dobrą szansę, że wszystko będzie w porządku dzięki nam.
we are staying in our country, staying strong from the very beginning of the war.
Nasz kraj pozostaje silny od samego początku wojny.
We've been alone and we are thankful.
Byliśmy sami.
I said thanks in this
You, you haven't been alone.
Nie, nie
You haven't been
cabinet and not only
byliście sami, nie
alone.
in this cabinet.
byliście sami.
We gave
My
I, I said thanks.
you, through this stupid president, three hundred fifty billion dollars.
poświęcamy dużo. Ten głupi prezydent dał wam trzysta
You voted for your
We gave you
pięćdziesiąt miliardów
president.
military equipment, and your
dolarów
You voted for your
men are
wyposażenia
president.
brave, but they had to use our military.
wojskowego. Wasi ludzie są
So what about we are
If
odważni, ale muszą używać
speaking? You
you didn't have our
naszego
invited me.
military equipment,
sprzętu, naszego
You
if you
sprzętu
invited me to
didn't have our military equipment, this war would have been over in two weeks,
wojskowego. Gdybyście nie mieli naszego sprzętu, ta wojna skończyłaby się w dwa
in three days.
okay?
tygodnie.
I heard it from Putin.
W trzy dni.
In three days.
Słyszałem to od
This is something new.
Maybe less.
Putina. To jest coś, co dwa
In two weeks. Of course, yes.
It's gonna be a very hard thing to do business like this, I tell
tygodnie, tak, to będzie
Again, you
you.
bardzo trudne, żeby robić w ten sposób interesy.
just say thank you, except,
I said a lot of times thank
Mówił pan dziękuję.
except that there, except that,
you to American people.
Powiedziałem wielokrotnie dziękuję, tyle, że są nieporozumienia.
except that there are disagreements, and let's go litigate those disagreements rather than trying to fight it out in the American media when you're wrong.
Musimy teraz rozstrzygnąć te nieporozumienia, a nie kłócić się
We know that you're wrong.
But you see, I think it's good for the American people to see what's going
przed mediami amerykańskimi, kiedy się pan myli. Wiemy, że jest pan,
I
on over here.
że się pan myli.
understand, sir. You?
I think it's very
I understand.
Important. That's why I kept this going so long.
To jest bardzo ważne, dlatego tak długo to trwa.
You have to be thankful.
Musi pan być
I'm, I'm
You don't have the cards.
wdzięczny.
thankful.
You're buried there.
Nie ma pan asów w rękawie.
Your, your people are
Musi
I can
dying.
pan
tell you
You're running
wiedzieć, że
again, I know,
low on soldiers.
umierają ludzie,
Listen,
don't, don't please,
kończą się
you're running low on
Mister President.
żołnierze, kończą się żołnierze,
soldiers. It would be a damn good thing. And then you
Mister President,
dobrze by było.
then you tell us, I don't want a ceasefire.
A teraz mówi nam pan, nie chcę zawieszenia broni, nie chcę zawieszenia broni, chcę tego czy tamtego.
I don't want a ceasefire. I want to go and I want this. I, look, if you could get a ceasefire right now, I tell you, you take it so the bullets stop flying and your men stop getting killed.
Jeżeli możemy uzyskać teraz zawieszenie broni, to należy to zrobić, żeby przestano, zaprzestano
of course we want to stop the
Well, you're
strzelania.
war, but I said,
Oczywiście chcemy
saying you don't want a ceasefire.
but I said to you,
zaprzestania wojny, ale
I want a ceasefire because you'll
with guarantees,
powiedział pan, potrzebujemy gwarancji.
get a ceasefire faster than an agreement.
ask our people about ceasefire, what they think.
Zawieszenie broni można uzyskać wcześniej niż porozumienie.
That wasn't
Proszę
It doesn't matter for
with me.
zapytać ludzi o zawieszenie
you what, what this
That wasn't with me.
broni, co myślą.
think.
That was
Gdyby nie ja,
It wasn't with you.
with a, a guy named Biden who was not a smart person.
to, to nie ze mną pan o tym rozmawiał, to z Bidenem, który nie był
This is
That was with, that
mądrą osobą.
your, this is your president.
was with Obama.
To był
It was your president.
Excuse me.
państwa prezydent.
That was with Obama, who gave you sheets, and I gave you javelins.
To był przypadek Obamy, który
Yes.
I gave you the javelins to take out all those tanks.
dawał wam materiały, tkaniny, a ja daję javeliny.
Obama gave you sheets.
Obama dawał wam materiały, tkaniny, a Obama dawał byle co, a Trump dawał javeliny.
In fact, the statement is Obama gave sheets and Trump gave javelins. You gotta be more thankful, because let me tell you, you don't have the cards.
Trzeba być bardziej wdzięcznym, bo pozwolę sobie powiedzieć panu, nie ma pan kart w ręku, my dajemy te karty, bez nas nie, bez nas jest pan ich pozbawiony.
With us, you have the cards. But without us, you don't have any cards.
Mister Vice President, I'm sorry,
Pytanie do wiceprezydenta,
It's gonna be a tough deal to make because the attitudes have to change.
bo postawa musi się zmienić.
what if Russia breaks ceasefire? What if Russia breaks peace talks?
Co jeżeli Rosja naruszy takie zawieszenie broni po rozmowach pokojowych?
What do you do then? I understand that it's a heated conversation right
What are you saying?
Rozumiem, że rozmowa jest gorąca.
What if Russia, what if Putin breaks
She's asking, what if Russia breaks the ceasefire?
Pyta, co jeżeli
ceasefire?
Oh, what if they, what if anything?
Rosja nie dotrzyma porozumienia o zawieszeniu broni?
What if a bomb drops on your head right now?
No cóż, jeśli teraz, a co jeżeli teraz na pani głowę spadnie bomba?
Okay? What if they broke it? I don't know.
No co jeżeli złamią to porozumienie?
They broke it with Biden because Biden, they didn't respect him.
W przypadku Bidena, no to złamali, bo nie szanowali Bidena, nie szanowali Obamy, szanują mnie.
They didn't respect Obama. They respect me. Let me tell you, Putin went through a hell of a lot with me.
Powiem wam, Putin przeszedł ze mną bardzo dużo, był ofiarą e, polowania na czarownicy, kiedy używano go, wykorzystywano, mówiono Rosja, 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 to było jakieś fałszywe pano, polowanie na czarownicę, oszustwo Bidena, Obamy, to demokraci prowadzili taką oszukańczą grę.
He went through a phony witch hunt where they used him and Russia. Russia, Russia, Russia. You ever hear of that deal? That was a phony, that was a phony Hunter Biden, Joe Biden scam. Hillary Clinton, Shifty Adam Schiff. It was a Democrat scam. And he had to go through that. And he did go through it.
On musiał przez to przejść.
We didn't end up in a war.
I przez to przeszedł.
And he went through it. He was accused of all that stuff. He had nothing to do with it.
On był o to wszystko oskarżany.
It came out of Hunter Biden's bathroom.
On przeszedł przez sypialnię Huntera Bidena.
It came out of Hunter Biden's bedroom. It was disgusting. And then they said, oh, oh, the laptop from hell was made by Russia, the fifty-one agents.
To było obrzydliwe, a potem powiedzieli, o, laptop z piekła został, był wyprodukowany w Rosji, pięćdziesiąt jeden agentów.
The whole thing was a scam. And he had to put up with that.
To wszystko było oszustwo, on musiał sobie z tym poradzić, było to wszystko osądzane, oskarżane.
He was being accused of all that stuff. All I can say is this. He might have broken deals with Obama and Bush, and he might have broken them with Biden.
Mogę powiedzieć tyle. Może złamał porozumienia z Obamą, Bushem, może łamał je z Bidenem, może tak, ja nie, nie wiem tego, co tam się zdarzyło, ale nie złamał porozumienia ze mną.
He did, maybe. Maybe he didn't. I don't know what happened. But he didn't break them with me. He wants to make a deal. I don't know if you can make a deal.
On chce się dogadać, nie wiem, czy się dogada, ale problem w tym, że ja dałem wam możliwość, dałem ci możliwość bycia silnym facetem.
The problem is I've empowered you to be a tough guy. And I don't think you'd be a tough guy without the United States.
Nie wiem, czy byłbyś silnym facetem bez Stanów Zjednoczonych.
And your people are very brave. But you're either gonna make a deal or we're out.
Pana ludzie są bardzo odważni, dziękuję, ale musimy się dogadać albo my się wycofujemy, a jeżeli się wycofamy, to zobaczysz, co będzie.
And if we're out, you'll fight it out. I don't think it's gonna be pretty, but you'll fight it out.
Wiem, że będzie trudno, ale dowiesz się.
But you don't have The cards. But once we sign that deal, you're in a much better position.
Natomiast nie masz w ręku kart. Jak podpiszemy to porozumienie, będziesz w dużo lepszej sytuacji, ale nie działasz w sposób pełny
But you're not acting at all thankful. And that's not a nice thing. I'll be honest.